Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Eee, albo właściwie dobry wieczór, bo już jest dziewiętnasta. Słuchajcie, dzisiaj z takiej dość nietypowej perspektywy, a to jak już się domyślacie po tytule zapewne filmu, będę robił unboxing, tak trochę chałupniczą metodą, ponieważ nie mam stanowiska, które e, mogłoby mi jakoś to mm, pomóc ładnie pokazać, więc e, mam nadzieję, że wybaczycie. E, natomiast, no tak jak już wiecie, ja tą klawiaturę sobie odsunę, e, również po tytule, co będę unboxingował. Są to manetki od Mozy, które dzisiaj do mnie przyszły, więc robię to na gorąco. Pokażę wam tak do kamery. Opakowanie wygląda w ten sposób. Dosyć ciężkie. To jest ta wierzchnia strona. Czekajcie, żebym ja to przesunął. O, to jest ta wierzchnia strona. Hmm. Żeby coś miało być jeszcze ciekawego, no to z tyłu pokazuję coś takiego. Mam nadzieję, że sobie tutaj niczego nie zdewastuję. No ale oczywiście nas interesuje to, co było widać wcześniej, czyli to. Nie przeciągając, zacznę się do tego dobierać, więc dajcie mi chwilkę. Czekajcie, tu jest jakiś plasterek. Tutaj w tym miejscu jeszcze jest zaklejony. Pewnie tego nie widzicie, bo moja kamera nie jest niestety najwyższej jakości. Ale niestety, niestety, no wystarcza, nie? Może kiedyś kupimy coś lepszego. Przetniemy sobie to. Ja to jestem, jeżeli chodzi o opakowywanie i, i, i trzymanie opakowań, to jestem dość, dość pedantyczny. Lubię mieć ładne pudełka. Niezniszczone, nierozerwane. Dobra. Spróbujmy by to wyjąć. Pyk. No to może nie być proste, wam powiem. Dobra, poczekajcie. Może zrobimy to tak. Może się wysunie, będzie współpracowało. Tak. Już czuję, że jest dosyć łatwo. O, karton wam zasłania mnie. Mam nadzieję tylko, że to nie poleci. Może tak to zrobię jeszcze. O. To jest góra, to jest góra. Okej, dobra. Dobra. To co, kartonik już mogę odłożyć, nie? Jakby to już nic ciekawego nie będzie. Hmm, zapachniało nowością ekstra. Tak to jest. E, no, tu mamy takie drobne pyk. Tak to jest zapakowane. To jest jakaś pianka. To nie jest nawet styropian, tylko jakaś tam pianka. Spoko rzecz. No to dobra, zobaczmy, co my tu mamy. Może od tej strony. Tu, jak mniemam, są przewody i dobrze mniemam. W ładnym woreczku pochowane.
A, już rozerwałem brzydko. Przewód U S B. Przewód U S B. O, to sobie odłożę na bok. Dalej, co mamy? To jest, słuchajcie, już czuję przejściówka, którą będzie trzeba, znaczy właściwie nie przejściówka, co przedłużka, bo przejściówki nie potrzebuję. Kurde, jak to jest tutaj. Przejściówki nie potrzebuję, ponieważ no, mam system Mozy, więc, więc yy, przejściówki mi nie są potrzebne. Dobra, słuchajcie, pyk, ale przedłużka się przyda. Jest to standardowe, jeżeli ktoś ma Mozę, to wie, standardowe wejście do Mozy. Takie o. To też sobie odłożymy na bok, może tutaj odstawię. Nie mam tu zbyt dużo miejsca w tym moim gamingowym kąciku, więc... A tutaj, czekajcie, bo tutaj... A, to są manetki to. Dobra, a ja już tutaj szarpię. Tutaj też są. Co tutaj mamy? Aha, to wiem, co to jest. Bo można, e, to pokażę wam później, można przymocować, przymocować do bazy tą te manetki na dwa różne sposoby, w zależności od tego, jaką bazę macie od Mozy. Ja na szczęście, szczęście no nieszczęście, no nie będę musiał tego wykorzystywać. To jest jedna z form możliwości zamocowania, czyli na, jak macie mm, silnik od Mozy, to przykręcacie to sobie na górę od silnika, a do tego są te manetki przykręcone. No i tutaj jest już kierownica, nie? Ale ja tego nie będę musiał wykorzystywać, bo mam możliwość zamocowania na silniku e, od Mozy, na tej bazie głównej od Mozy, tak od czoła ładnie mogę to zrobić, więc to mi nie będzie potrzebne. W sumie mogę to schować tu z powrotem, bo dlaczego nie? Dobra, no i teraz creme de la creme, nie? Czyli to, na co czekałem, są i manetki. Jakby to wyciągnąć. O, proszę bardzo. Że zrobię to w ten sposób. O, to już usunę. Tu nic więcej w środku nie ma. Chyba nie ma. Nie, to, to tylko to jest takie ciężkie. Dobra. Czy coś przeoczyłem może? Aha. Poczekajcie, no przeoczyłem. To sobie zaraz zrobimy, ale tu z tego, co słyszę, to są zwykłe klucze yy, i śrubki na pewno tam. A jak już to rozpakowałem, to przejdźmy do tego. Dobra. Proszę was bardzo. Tak to wygląda. I teraz tak. Nie jest to specjalnie ciężkie. To jest plastik. Zwykły plastik. To wszystko jest też plastikowe. Eee, aczkolwiek no nie ma wrażenia jakiejś tandetności. Jest całkiem to miłe w obyciu. O.
Z drugiej strony wygląda tak, czyli mamy otwory montażowe. Na pudełku jest instrukcja, jak to zamontować. Ja będę to montował, jak dobrze kojarzę, w te, te otwory u mnie, nie? Natomiast to, co Wam pokazywałem, o, tutaj podejrzewam, że w tych otworach montuje się za pomocą tej blaszki, którą wcześniej Wam pokazałem. A, ja nie wiem, komu ja to pokazuję, Wam miałem pokazać. Tu w tych otworach się montuje za pomocą tej blaszki. Ja skorzystam natomiast z tych czterech, czekajcie, bo ja muszę na kamerę patrzeć, tu, tu, tu i tu, z tych czterech, montując do czoła, do czoła bazy, nie? I teraz tak, tutaj mamy, dobrze kojarzę, magnetyczną zaślepkę. O, o, to się ściąga. To jest metal. I tu jest magnes, nie? Także tu, tutaj widzę, że są otwory. Tak, one są na wylot. Może będziecie, o, chyba je trochę widać. Gdzieś tam prześwitują, widzicie. To są właśnie tutaj, a może za pomocą tego będę montował, no nie wiem, będę musiał się przyjrzeć dobrze instrukcji. Chyba tak. Tak, myślę, że za pomocą jednak tych. Wprowadziłem was trochę w błąd. Mam nadzieję, że wybaczycie mi to. Dobrze, to na razie tu włożę z powrotem. Oj, ale trzasnęło. To pytanie, żebym ja to dobrze położył teraz. To jest tak? No nie wiem, czy to dobrze pasuje. Czy niespecjalnie? To może jednak tak miało być? No tak to na pewno nie. Tutaj jest dobrze. Tylko muszę to dopasować, ale wiecie, to ten magnes jest dosyć silny. No dobrze, ale teraz przejdźmy do samych, do samych manetek, nie? Co my tu mamy? Mamy, no tutaj mamy światła, tu są światła przeciwmgłowe, widzę, ee, i również mamy kierunkowskazy. Jak to chodzi? Powiem wam, że jest taki solidny, wyraźny opór. Taki bardzo wyczuwalny, e, troszeczkę tak jakby w pewnym sensie siły trzeba użyć. Fajnie to chodzi. Nie ma wrażenia tandetności. To też z takim wyraźnym oporem, ale z takim przyjemnym, takim, że wiecie, że macie z czymś do czynienia, co jest, co nie jest dziadostwem. Przynajmniej dotykając, bo jak to będzie działało, to jest jakby inny temat, nie? Tutaj włączamy sobie światła. Też faj-, z fajnym klikiem chodzi. Czekajcie, tutaj, tutaj nie wiem, czy to, czy to tak po prostu chodzi, bo chodzi, czy to jest jakiś przycisk, jeszcze tego nie wiem. No i tu widzę, tu, że można włączyć światła drogowe, czyli zakładam, że tak, działa w obie strony, w jedną i w drugą, czyli można sobie ustawić błyskanie światłami, jak również można sobie ustawić przełączanie na stałe świateł, nie? Tu na dole No domyślnie jest to podpisane pod, jak widzicie, pod tempomat. Zakładam, że oczywiście można to w grze sobie dopasować, jak się nam podoba. Włącza się go przekręcając, to odskakuje, ale działa dosyć fajnie. Góra, dół mamy albo zwiększanie lub zmniejszanie wartości prędkości na tempomacie lub powtórzenie ostatniego tempomatu lub ustawienie tempomatu, nie? Bo mamy res i set, nie? Także coś takiego. No i tutaj mamy jeszcze o, napis cancel, czyli możemy po prostu tempomat ciągnąć do siebie, możemy wyłączyć. Natomiast nie, w drugą stronę to już nie działa. Coś mamy jeszcze na sp-, jest coś na spodzie? Nie, nic nie ma na spodzie. No i ostatnia rzecz, e, manetka od wycieraczek, jak mniemam. Możemy sobie ustawiać prędkość pracy wycieraczek. Bardzo fajnie to chodzi. Sympatycznie. Elegancko. E, można ustawić sobie tylną wycieraczkę, jeżeli się ma. Nawet na spryskiwacze jest, powiem wam, o zobaczcie tu, można, jak, jak w jakiejś grze jest spryskiwacz, bo to nie, niekoniecznie musi być w E T S-ie, na przykład w jakichś wyścigach czy w czymś, no to można sobie nawet ustawić spryskiwacze. I teraz tak, a tutaj nawet jest, zobaczcie jeszcze, widzicie? Od spryskiwacza można, czekajcie, o, pociągnąć do siebie, bo tutaj będzie, tu jest obręcz kierownicy, nie? Ciągniecie do siebie, ja to tak wam pokazuję, żebyście widzieli, też jest spryskiwacz. Więc to jest jakiś tam tylny spryskiwacz tutaj. No i w ogóle włączenie wycieraczek, nie? On, off. Włączamy i wyłączamy wycieraczki. Jest coś takiego. Tu natomiast oczywiście zmieniamy intensywność, czyli prędkość działania tych wycieraczek. Ale można też używać tego góra-dół. Więc kurczę, no tutaj możliwości podłączenia tego jest dosyć dużo. Znaczy podłączenia czy ustawienia nawet, bo mm, poczekajcie, ja sobie wezmę to do mojej strony i spróbuję policzyć, ile jest stopni. Mamy, i na dół możecie sobie, widzę, że jest taki, jak się weźmie na dół i puści, to on odskakuje z powrotem, czyli można też coś ustawić, na przykład jednorazowe, jeżeli gra na to pozwoli, jednorazowe wytarcie szyby, nie? A do góry mamy raz, dwa, trzy, trzy stopnie, czyli jak w prawdziwym aucie. W ogóle producent się chwali, że to jest zrobione z materiałów takich jak, czekajcie, bo tu się światło odbija, z materiałów takich właśnie, mm, których się wykorzystuje w samochodzie. Ja nie jestem w stanie tego zweryfikować. Pomimo e, e, plastiku, pomimo lekkości, w sumie fajnie, że to jest lekkie, pomimo lekkości e, nie wydaje się to, tak jak wspomniałem na początku, jakimś badziewiem. Wręcz przeciwnie, na razie wrażenie jest bardzo, bardzo przyjemny. No zobaczymy, jak się będzie to, jak się to będzie montowało, ale pojeżdżę z tym trochę i wtedy, i wtedy zrobię wam taką recenzję. Myślę, że razem z, razem z kierownicą T S W, od, też od Mozy, tą dużą obręczą czterysta milimetrów, łączony taki zrobię film, jak się to użytkuje. Tylko najpierw muszę z tym troszeczkę pojeździć. No, w zasadzie chyba tyle ode mnie. Ja się biorę zaraz za montowanie. No już nie będę tego nagrywał, jak montuję. Jeszcze raz wam tutaj zbliżę to. E, mówię, no moja kamera to nie jest jakaś tam super jakość, ale mam nadzieję, że... Czekajcie. E, e, e. Tak, tak, o. Nie jest jakaś super jakość, ale myślę, że pozwoli wam to mniej więcej zobaczyć, jak to wygląda. Ok, aha, bo jeszcze wam obiecałem to, ale to chyba jest, nie jest aż takie ciekawe, mimo wszystko, żeby, skoro wszystko, to wszystko pokazujemy. Tutaj są, bo już czuję, już widzę nawet, że są, o, tradycyjnie kluczyki, jakby komuś imbusa brakowało, bo brakuje, ale fajnie, że dają, nie? Ja się zawsze śmieję, że czego nie kupujecie do komputera ostatnio zawsze jest imbus, ale fajnie, że jest, to jest ważne, nie? Mamy imbus, mamy jakiś kluczyk taki, ósemka, dziesiątka, już mi się światło mocno odbija. O, tak, żeby wam nie świecić do tego. Ósemka, dziesiątka płaski. To jeszcze nie wiem do czego, to są jakieś naklejki, ale do czego one mogą być, to ja nie mam pojęcia. Później pomyślę, popatrzę. No i tu, ach, tu mam cały komplet imbusów. Zobaczcie to. To jest cały komplet imbusów. Dużo tego. To wszystko są imbusy. Ale dobrze, fajnie, że dają, że człowiek nie musi szukać, e, jak jest mu potrzebne. Ja się tylko zastanawiam. To też nie wiem, to jest też jakaś naklejka do czegoś. To też są kolejne naklejki do czegoś, nie wiem. Popatrzymy, ale wiecie co, ja nie mam żadnych śrubek tutaj. Może gdzieś tam są jeszcze zakopane. No to są imbusy i klucze. Mam nadzieję, że są, bo nie mam żadnych śrub do tego. Yy, I w zasadzie, słuchajcie, byłoby to wszystko na tą chwilę, więc, więc no tak to wygląda. Cieszę się, jestem ciekawy, jak to będzie działało, ale to z czasem, jak już sobie to podłączę i, i potestuję, to wtedy nagram kolejny film. No i dobrze. Tak jak mówiłem, trochę chałupnicza metoda nagrywania unboxingu, ale wybaczcie, no bo miejsce jest ograniczone, więc robię co, co mogę z tym, co mam. I co? No widzimy się na, na live'ach. Zapraszam serdecznie, praktycznie są codziennie. Co prawda nie mam żadnego harmonogramu, ale bo mi jest ciężko zawsze stwierdzić, zgadnąć, o której ja do końca kończę pracę. Ci, co wiedzą, to wiedzą, ale wieczorami zwykle coś się dzieje. Także trzymajcie się. Dzięki, że oglądaliście. Jak wam się spodobało, to Zostawcie łapkę, niech to, niech algorytm się naje, nażre i widzimy się na live'ach. Trzymajcie się ciepło, na razie. Cześć, cześć.